Zadanie pierwsze. Rozwiąż układ równań, taki jak tutaj widzisz, metodą podstawiania. Ten układ równań tutaj już sobie przepisałam. Metoda podstawiania polega na tym, że z pierwszego równania lub z drugiego równania wyprowadzam sobie albo zmienną x, albo zmienną y. Moją ideą jest to, że wyprowadzam sobie zawsze tę niewiadomą, która później po przekształceniu da mi liczby całkowite. Czyli tutaj albo wyprowadzę sobie y z tego pierwszego równania, albo y z trzeciego. Zaraz powiem Ci dokładnie, o co mi chodzi. Skoro wyprowadzam y z pierwszego równania, to tutaj zapisuję minus 2y, które jest równe 14 minus 6x. I teraz obustronnie dzielę całe równanie przez minus 2, czyli przez wartość, która stoi przy y, otrzymując y, który jest równy minus 7 plus 3x. I teraz zobacz, o co mi chodziło. Jeżeli ja bym wyprowadziła z tego pierwszego równania x, to bym tutaj musiała zapisać 6x, które jest równe 14 dodać 2y. Więc tutaj musiałabym teraz obustronnie podzielić przez 6. Czyli tutaj bym otrzymała x, który jest równy 14 szóstych dodać 2 szóste y. No i nawet jeżeli ja bym te ułamki tutaj, czyli ten ułamek i ten ułamek, nawet gdybym ja skróciła, bo mogę w obu przypadkach liczniki i mianowniki podzielić przez 2, to tutaj bym otrzymała 7 trzecich plus 1 trzecią y. Czyli otrzymałabym tutaj, zobacz, ułamki zwykłe. Natomiast wyprowadzając y z tego pierwszego równania, ja tu otrzymałam liczby całkowite, dzięki czemu ja zmniejszam sobie ryzyko błędu. To ta sama sytuacja miałaby miejsce, gdybyśmy przeanalizowali to drugie równanie. Jeżeli z drugiego równania ja bym wyprowadziła y, to równanie wyglądałoby następująco. 3y równa się 15 odjąć 9x. I teraz tutaj, dzieląc obustronnie przez 3, otrzymałabym y równy 5 odjąć 3x. Odjąć 3x. Natomiast jeżeli wyprowadziłabym x, to równanie wyglądałoby następująco. 9x jest równe 15 odjąć 3y i tutaj musiałabym obustronnie podzielić przez 9, przez co x byłby równy 15 dziewiątych odjąć 3 dziewiąte y. No i tutaj znowu, nawet po skróceniu, licznik i mianownik w obu przypadkach mogę podzielić przez 3, otrzymałabym 5 trzecich odjąć 1 trzecią y. Czyli zobacz, o co mi chodziło? Chodziło mi o to, że jeżeli wyprowadzamy sobie jakąś tam zmienną, to zawsze warto jest wyprowadzić te zmienne, które dają nam potem po przekształceniach liczby całkowite. No bo niestety ułamki, nawet jeżeli proste, dają jakiś cień nadziei na pomyłkę, a my chcemy tych pomyłek unikać. No dobrze, zostawiam sobie tutaj to pierwsze równanie, które wyznaczyłam. Pozostałą część zetrę. Mam nadzieję, że moje tutaj argumentacje są dla Ciebie zrozumiałe, dlaczego akurat podjęłam taką, a nie inną decyzję. Ok, z pierwszego równania wyprowadziłam y, otrzymałam takie równanie, jak widzisz, więc tutaj teraz zapiszę y jest równy minus 7 dodać 3x i ponieważ przekształciłam pierwsze równanie, to na tym etapie przepisuję drugie równanie, otrzymując tutaj 9x plus 3y jest równe 15 i całość biorę w klamrę. I teraz popatrz, wiem, że y jest równe minus 7 plus 3x. I całe to wyrażenie ja podstawiam pod y tutaj w to miejsce. Czyli otrzymuję 9x dodać 3 razy i teraz to całe wyrażenie zapisuję w nawiasie, czyli tutaj będziemy mieli minus 7 dodać 3x i całość jest równa 15. Dlaczego tak? Dlatego, że ja przez 3 muszę przemnożyć całe wyrażenie to tutaj. Gdybym nie zapisała tego w nawiasie, tak jak zapisałam tutaj, to wyrażenie wyglądałoby w ten sposób. 3 razy minus 7 plus 3x. To oznacza, że ja przez 3 przemnożyłabym tylko i wyłącznie minus 7, natomiast do całości dodawałabym 3x, co oczywiście będzie w tym przypadku zupełnie innym wyrażeniem. I teraz co muszę zrobić? Na tym etapie muszę zawartość tego nawiasu wymnożyć przez trójkę, dzięki czemu ja otrzymuję tutaj 9x odjąć 21 i dodać 9x, całość jest równa 15. No to teraz należy dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli 9x plus 9x to jest 18x. Na razie tutaj te minus 21 mogę przepisać, czyli mogę zapisać minus 21 i całość jest równa 15.
I teraz otrzymam takie równanie, które należy rozwiązać. 18x zostaje po lewej stronie równania, natomiast minus 21 przenoszę tutaj, na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, czyli 15 dodać 21. Na tej podstawie wiem, że 18x jest równe 36. I teraz muszę obustronnie podzielić przez wartość, która stoi przy x, czyli przez 18. Czyli x jest równy, bo 18x dzielone na 18 to jest x, natomiast 36 dzielone na 18 to jest po prostu 2. I zobacz, mam wyznaczonego już x, czyli zapisuję, że x jest równy 2. Pozostaje mi teraz wyznaczenie y. W tym celu mogę sobie wybrać albo pierwsze równanie, albo drugie równanie z układu równań. To nie ma znaczenia. Wybierasz te, które Ci się, nie wiem, bardziej podoba na przykład. Ja sobie wybieram to pierwsze, czyli wybieram sobie 6x odjąć 2y jest równe 14, czyli 6x odjąć 2y jest równe 14. Teraz biorę to w nawias klamrowy i tę dwójkę, którą tutaj wyznaczyłam wcześniej w tych obliczeniach, podstawiam pod x do tego drugiego równania. Otrzymuję dzięki temu 6 razy 2 odjąć 2 razy y, całość jest równa 14. Muszę to teraz uprościć. To, co tutaj otrzymałam, muszę uprościć. 6 razy 2 to jest 12. No i resztę przepisuję. Minus 2y jest równe 14. No i teraz minus 2y zostaje po lewej stronie równania, natomiast 12 przenoszę na prawą stronę równania, pamiętając oczywiście o zmianie znaku. Czyli tutaj otrzymuję minus 2y, które jest równe 14 odjąć 12, czyli minus 2y jest równe 2. I teraz obustronnie muszę podzielić przez wartość, która stoi przy niewiadomej, czyli w tym przypadku przy niewiadomej y stoi minus 2. Dlatego ja obustronnie dzielę całe równanie przez minus 2, otrzymując y równy minus 1. Czyli już na tym etapie mamy w zasadzie wyznaczone wszystko to, o co byliśmy proszeni. Czyli mamy wyznaczoną wartość x i mamy wyznaczoną wartość y. Więc ja sobie zapiszę, że x jest równy 2, y jest równy minus 1. Jeżeli oglądałaś moje filmy dotyczące wprowadzenia do rozwiązywania układów równań, to doskonale wiesz, że takie układy równań to są tak naprawdę dwie proste w jednym układzie współrzędnym. I to, co tutaj nam wychodzi, to jest miejsce przecięcia się zarówno jednej, jak i drugiej prostej. Dlatego możemy odpowiedź zapisać także jako współrzędne, takie współrzędne takiego punktu. Czyli zapisując rozwiązanie układu równań, możesz odpowiedź zapisać albo w taki sposób, albo w taki.
Zróbmy sobie teraz sprawdzenie. Zobaczmy, czy dobrze policzyliśmy. Ja teraz wartość x, czyli dwójkę, podstawię pod tego x tutaj w to miejsce oraz wartość y, czyli minus 1 podstawię pod tego y do pierwszego równania, czyli tylko pod lewą stronę. Czyli wyliczam teraz, wyznaczam wartość lewej strony pierwszego równania. I tutaj mam 6 razy 2, odjąć 2 razy minus 1, to się równa 6 razy 2 to jest 12, minus 2 razy minus 1 to jest plus 2, więc tutaj mam po prostu 12 plus 2, 12 plus 2 to jest 14. I teraz zobacz, że prawa strona tego równania jest równa 14, czyli lewa strona jest równa prawej. Wyznaczyliśmy sobie teraz taką sytuację, w której wiemy, że taka para liczb spełnia to pierwsze równanie, ale to wcale nie oznacza, że ta para liczb spełnia cały układ. Musimy sobie sprawdzić jeszcze, czy wyznaczona para liczb spełnia drugie równanie. I zrobimy dokładnie to samo, co zrobiliśmy przy okazji równania pierwszego, czyli dwójkę podstawimy pod tego x, natomiast y równego minus 1 podstawimy pod y tutaj w to miejsce. I na razie zajmuję się tylko i wyłącznie lewą stroną tego drugiego równania. Czyli mam tutaj 9 razy 2, dodać 3 razy minus 1, to się równa. 9 razy 2 to jest 18, no i 3 razy minus 1 to jest minus 3, więc zapisuję tutaj minus 3. Na 18 odjąć 3 to jest 15. Czyli 15 to jest wartość lewej strony tego równania. Natomiast prawa też jest równa 15, czyli dzięki temu tu mogę zapisać, że lewa strona jest równa prawej. No i teraz zobacz, co zrobiliśmy. Myśmy sprawdzili pierwsze równanie. Przy pierwszym równaniu wyszło nam, że lewa jest równa prawej. Sprawdziliśmy drugie równanie. Też nam wyszło, że lewa jest równa prawej. To oznacza, że ta para liczb spełnia zarówno pierwsze równanie, jak i drugie równanie w tym układzie, co oznacza, że ta para liczb spełnia cały ten układ równań, czyli jest odpowiedzią ta para liczb do naszego zadania. Jeżeli nie widziałeś, nie widziałaś innych moich filmów związanych z rozwiązywaniem układów równań, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Znajdziesz tam linki do odpowiednich filmów, które koniecznie musisz obejrzeć. Pamiętaj, żeby obejrzeć Film wprowadzający do rozwiązywania układów równań, gdzie przedstawiam ideę tego typu zadań. No i drugi film dosyć istotny, w którym to opowiadam o równaniach oznaczonych, nieoznaczonych i równaniach czy układach równań sprzecznych. To jest bardzo ważne do zrozumienia idei rozwiązywania układów równań liniowych z dwiema niewiadomymi. Pamiętaj o subskrypcji kanału, pamiętaj o lajkowaniu filmów. Przede wszystkim pamiętaj o tym, żeby kanałem dzielić się z innymi osobami, które uczą się matematyki.